Jak przyznać użytkownikowi dostęp do konta poczty elektronicznej w gestorze nexo, nexo PRO? W celu nadania uprawnień przejdź do ewidencji dodatkowych, konfiguracja, konta pocztowe. Na wybranym koncie pocztowym kliknij prawym przyciskiem myszy Popraw. Po prawej stronie widoczni są użytkownicy konta pocztowego. Widzisz tutaj pracowników, którzy mają dostęp do konta. Jeśli chcesz udzielić dostępu innym użytkownikom programu, wybierz Zarządzaj użytkownikami. W kolumnie Użytkownik wskaż pracownika. Z tego poziomu możesz zarządzać uprawnieniami użytkownika w zakresie konta pocztowego. Na przykład możesz zezwolić na eksport wiadomości czy usuwanie wiadomości. Jeśli pracownik ma nie mieć dostępu, odznacz znacznik w wybranej opcji. W celu zapisania zmian wybierz Zamknij i zapisz. Gotowe.